Chcąc stworzyć gry i animacje, musimy dość łatwo określać pozycję duszków na ekranie gry. Aby to zrobić, musimy zrozumieć, czym są współrzędne, czyli liczby x i y, które określają miejsce duszka na ekranie gry. Wartości x i y duszka możemy podejrzeć, patrząc na pasek atrybutów, który znajduje się tuż pod ekranem gry. Te współrzędne x i y są również wykorzystywane w większości bloczków odpowiedzialnych za ruch. Najpierw omówimy sobie współrzędną x-ową. Wyobraźmy sobie, że na ekranie gry rysujemy poziomą linię, poziomą oś liczbową. Na samym środku tej linii, na samym środku ekranu gry wstawiamy wartość 0. Na prawo od zera wpisujemy kolejne liczby, czyli 1, 2, 3, 4, 5 i tak dalej. Na lewo od zera podajemy liczby ujemne, czyli minus 1, minus 2, minus 3. Współrzędna x-owa mówi nam, jak bardzo na prawo albo jak bardzo na lewo od środka ekranu znajduje się duszek na ekranie naszej gry. Z czego? Szerokość całego ekranu gry w Scratchu to 480 pikseli. Więc jeżeli 0 jest na środku, cały ekran to 480 pikseli, więc prawa krawędź znajduje się na poziomie 240 pikseli, a lewa krawędź na poziomie minus 240 pikseli. Jeżeli nasz duszek będzie miał współrzędną x-ową, to będzie się znajdował na środku ekranu gry. Jeżeli podamy mu współrzędną x-ową 240 pikseli, to środek duszka znajdzie się na prawej krawędzi ekranu gry. Jeżeli damy mu współrzędną x-ową minus 240 pikseli, to jego środek będzie się znajdował na lewej krawędzi ekranu gry. Jeżeli byśmy chcieli, żeby nasza postać była gdzieś w połowie pomiędzy środkiem ekranu gry a prawą krawędzią, czyli po środku między współrzędną zerową a współrzędną 240 pikseli, to musimy tą liczbę podzielić przez 2. 240 podzielone na 2 to jest 120 pikseli. To samo dla wartości ujemnych. Omówmy sobie teraz współrzędną y. Tutaj sytuacja jest analogiczna, z tą różnicą, że nie mówimy o poziomej linii, tylko o pionowej. Znowu 0 znajduje się na środku. Do góry liczby rosną, więc mamy 1, 2, 3, 4, 5 i tak dalej. Na dół liczby maleją, czyli minus 1, minus 2, minus 3. Współrzędna y mówi nam, o ile wyżej albo o ile niżej od środka ekranu znajduje się nasz duszek. Z czego wysokość ekranu gry w Scratchu to 360 pikseli, więc górna krawędź znajduje się na poziomie 180 pikseli, a dolna krawędź na minus 180 pikseli.
Znając dwie liczby, współrzędną x-ową i współrzędną y-ową, możemy znaleźć dokładną pozycję na ekranie naszej gry. Jeżeli macie problem z zapamiętaniem wartości, zawsze możemy posiłkować się specjalnym tłem przygotowanym przez Scratcha, który znajduje się prawie na samym końcu, bodajże trzeci od tyłu.